Nie, no żeby już nawet pan aspirant nie ogarniał, no. Okej, pięknie, próba czasowa zaliczona i teraz wiemy! Run! Run! Run, Recek! Run! Dobra, kolejna blokada. Tak, niby... I wow, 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 wow. I lekki SUV zniszczony, wow! I utknąłem! Nie, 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 nie! A! Jest! Była ta chwila nerwów. Był ten stres. Dobra, skup się na drodze, skup się na drodze. Czekajcie, tu gdzieś jest kryjówka bodajże. Hideout jakiś mały. Tak jest, udało się zgubić pościg.
Remaining units, be advised, vehicle went BCB, heading south past Riverfront Stadium.
Na razie. Teraz jedziemy się schować.
Contingent to be set up a 10-block radius.
Dobra, już mamy dwa wyścigi ukończone.
Stand by for update.
Jeszcze trzy. A tymczasem skryjmy się tutaj, w tym bezpiecznym miejscu. No niestety. Chociaż nie, jeszcze kwestia notowań pozostaje. 62 500. Próba wykroczeń 60 tysięcy. Przepychanki kolejne 60 tysięcy. Tak, i wpada nam prawie ćwierć miliona i zobaczmy, czy będzie te 1 200 000 ostatecznie. I cóż. Od Razera.
What's up? It's me. Yeah, I know that Raj guy. He's watching your back. I'm just wondering, why he's doing it. It's a little weird if you ask me, but then again, who am I to judge? Maybe you guys met in jail. <laughs> Later.
Ja myślałem, że powie mi coś w stylu, że jest beznadziejnym doradcą, albo coś w tym stylu. Ta ekipa z czarnej listy jest dobrze zorganizowana. Zobaczmy. Od Mii.
It's Mia. Can you believe this? I never knew the Rockport setup was so tight. These racers have everything planned out. I rolled these streets for a long time and never knew this was going on. Get out there and see how far this goes. I'll catch up with you later.
No dobra, i zobaczmy, ile w końcu mamy punktów notowań. No niestety. Trochę za mało! Ale zobaczmy, mamy coś jeszcze do ogarnięcia, jakieś kamienie milowe, jakieś fotoradary. No niestety, ale trochę jeszcze zabraknie, nawet mimo wszystko. Czyli niestety będzie trzeba chyba jednak te kolczaski zaliczyć. Ale okej, wybierzmy sobie jakąś lepszą miejscówkę. W ogóle 4 nowe miejscówki odblokowane. Posterunek policji, straż pożarna, stadion Riverfront oraz Century Square. No to co, jedziemy? Się nie będziemy obijać.
No niestety, życie bywa brutalne. Teraz skupimy się wyłącznie na jeździe. No niestety, tylko na jeździe się wypada skupić, żeby mnie nie aresztowali przypadkiem, aby. I what the fuck? Coś się aby sam zniszczył? Halo? <sighs> Człowiek tu chce dać szansę panom policjantom, żeby się zrehabilitowali.
Attention Patrol Division, attention Patrol Division.
Żeby mieli szansę
We have a report of at least one mobile code 6 driver followed by police.
na złapanie kogoś.
Units 10-8 are to make their way to the area and stand by to cover.
Nie no, pewnie łapią kogoś. Ale chyba tylko na suszarkę. Dobra, my sobie tu ładnie poczekamy. I już sobie poczekaliśmy. No niestety, ja myślałem, że sobie wyjedzie tam gdzieś tak od tyłu tam. A tu nie, od boku! A ja tu sobie stoję i gdy mnie to... I what the fuck? Aż 3? Na odcinku 20 metrów? Wow, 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 wow. Oj, to będzie mnie słono kosztować! Dobra. Trzeba co nieco... Trzeba rzucić nieco chłodu na to. Trzeba nieco ostudzić sytuację. Tak, to miałem na myśli. Dobra. Ogarnięte tutaj i przebijamy się. I chyba się 3 złapały, z tego co widziałem. Ale spoko, już mogę co nieco odetchnąć. Kolejne dwa wkraczają do akcji. 3! Wow! Nie, nie, nie. PIT rób, kiedy tylko masz 100% pewność. Dobra, kolejny. Dobra, mamy już 33 tysiące, a ja potrzebuję 100 tysięcy. Nie no, w sumie nie. Dobra, znowu muszę co nieco odetchnąć, bo trochę za gęsto tam z tyłu. O, ja no i poszedł, już się rozmatrioszył. <laughs> Dobra, gdzie jest? Tutaj! Okej, i jeden. Ile? 4? I wow! Pięknie te suwy ominąłem! No cóż. Ale z drugiej strony powiem wam, że z ciężkimi suwami będzie nieco mniej patyczkowania się. Mniej pitu-pitu. Okej, kolejny zniszczony. Już 10, mamy 62 tysiące.
Coraz lepiej widzę. Ale jak tam daleko do trzeciego poziomu? Znaczy czwartego? Jesus. I kolejna blokada widzę. I może tutaj? Siu! 11 już skasowanych. 66,5 tysiąca. Czwarty poziom się niebezpiecznie zbliża. Okej, włączmy może dla bezpieczeństwa slow-mo. Dobra, nic tam nie ma. Ale za to jest blokada drogowa z lekkich suwów. Wow! Ale by było <laughs> piękne kombo, jakby się tak dwa machnęły naraz. Nie no, ale powiem, że blokada dość sprytna. I kolejna. Tym razem radiowozy już normalne. Dobra, nitro dociśnięte. Dobra, gdzie jest? Gdzie by tu teraz? Mamy 71,5 tysiąca. Dobra, jeszcze trochę przyspieszmy.
Echo 8, please update when you can.
Tak, 290 na mieście. Super po prostu. Mamy bezpieczeństwo jak mało kto. Szansa na lekkie ostudzenie, bo widzę, że za parę sekund będzie wsparcie i wow, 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 wow. Jedź, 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 jedź! No. I by się wydawało, że będzie znowu groźnie. Ale nie. Została ta jedna luka. Wystarczająca, żebym się przecisnął. I mamy kolej. I what the hell? Już. I suwy jadą! Suwy! Yes! Brawo! Jadą z tyłu. Więc już może się jednak lepiej wrócę do śródmieścia.
Doing everything I can. Units are inbound code 3.
Tak będzie lepiej.
Hang on.
Mamy 80 tysięcy. Dobra. Coś czuję, że będę tego żałował, ale się chyba jeszcze trochę pobawimy i pięknie przebiłem się przez blokadę.
Units heading out to the pursuit call. Be advised, suspect was last reported. Attention Patrol Division. We have a report at least one mobile code 6 driver followed by police.
No. No niestety już jesteśmy w połowie czarnej listy, tu już momentami nieba przybacz.
At this time, units are requested to clear and start up to the area.
Policja wystawia coraz więcej jednostek do akcji. Wow! To było tylko takie lekkie stuknięcie, panie aspirancie, ja przysięgam!
I gdzie jest kolejny pan za mną? A do czwartego poziomu się zbliżamy niebezpiecznie, ale to bardzo niebezpiecznie już. I dobra, wiecie co? Pokażę wam tą miejscówkę. Otóż ona jest tutaj. Otóż wjeżdżamy tutaj. Utrudniacz pościgu. To powinno powstrzymać radiowozy. I tu już jak wam się pojawi jakiś radiowóz, to naprawdę chyba macie pecha.
Members be advised this suspect was last seen heading northbound through Century Square. Squad to be set up around the immediate area.
Tu się zatrzymujemy.
Remaining units begin patrol within the zone.
Czekamy. Mamy 91,5 tysiąca.
This is 2 Echo 12. I'm on that roadblock set up east of his last 020.
I to już nam powinno wystarczyć. Tak, 91 500. I tak, równe 1 200 650.
Units can clear this call. Patrols are in effect for the area.
I dobra, wiecie co? Zaraz wracam. No i dobra, jesteśmy już z powrotem. Ja musiałem jedną sprawę na chwilę wyjść, załatwić. Ale dobra. Nie przedłużając już, wróćmy może do kryjówki. Tylko może już poprzez pauzę, bo nie chciałbym ryzykować kolejnego pościgu, który już mnie na bank wrzuci na czwarty poziom. Czego bym jakoś za bardzo nie chciał. Przesiądziemy się do Caymana. Przejdziemy na spokojnie pozostałe trzy wyścigi. Tak. Próba prędkości. Czasówka, czasówka. Dobra, weźmy najpierw czasówkę może. Kolejną naprawdę banalnie łatwą czasówkę. I dobra, widzę, że mamy minutę 20 na dojechanie. Co zrobię z palcem w nosie? O, mogę sobie nawet tak wsadzić palec w nos i jechać tak, z jedną ręką tylko. Wprawdzie odetchnij mnie trochę to od nitra. Chyba że tak łokciem spróbuję i... Nie, bo jeszcze Windowsa wcisnę i co wtedy będzie? Ale dobra, tutaj wjedźmy sobie może w skrót. Nie no. Nie, z tym nitrem poczekam to może jakąś prostą albo coś. O, tu by się przydało, ale... Ale dobra, jeszcze, że jesteśmy niedaleko punktu kontrolnego. Okej, już go widzę. I mogę bezpiecznie ten palec z nosa wyjąć, czyli...
No widzieliście to. Że dojechałem do pierwszego punktu kontrolnego z palcem w nosie. Chyba że wam chodziło o to, żebym całą trasę tak z palcem w nosie przejechał. To już wtedy dopiero by było. Nie, dobra, never mind. Może innym razem. Tak wezmę sobie... Przejadę tak bez nitra kompletnie. Ale dobra, 42 sekundy jeszcze, a ja się już zbliżam do kolejnego punktu kontrolnego. Jadę 325 punktów na godzinę. Punktów! Nie wiem, zabrzmiałem tak jak taki trochę Niemiec. I mam 2 minuty. Wiecie, że punktów. Prawie jak doktor. Tu nie wiadomo po co to zniszczyłem. Tak dla beki. <laughs> Nie. Nie, że żaden anarchista ani nic. Żaden niszczy dla zabawy. Nie no, chociaż anarchista to jest chyba taki, że sprzeciwia się wszelkim zasadom i tego typu. No nie no. Ja bym anarchistą nie mógł być, bo mam nawet swoje własne zasady, których się trzymam. Nie no, nie będę wam ich mówił, bo pewnie nie uwierzycie, że w ogóle istnieje taki ktoś w moim wieku, kto ma takie zasady. Chociaż nie, już jedną zasadę bym mógł wymazać z mojego życiorysu. Nie, naprawdę bym mógł wymazać jedną zasadę już dzisiaj. No dobra, powiem wam którą, no. Nie pić alkoholu przed 18. Wydało się. O Jezus Maria, Recek już ma 18 lat, jest dzieckiem, musi skończyć z żartami gimbusa. <laughs> To niestety tak! Nie no, 18 lat! Pora skończyć z żartami na poziomie gimnazjum. Boże, jak to się stało? No pamiętam moje narodziny, jakby to było wczoraj. Pamiętam moje pierwsze kroki, mój pierwszy dzień na rowerze. Pierwszy dzień na dwóch kółkach. Nie no, pamiętam pierwszy dzień do szkoły. <laughs> A teraz jeb! Jeb, skończyło się! W końcu będę mógł się napić legalnie wódki. Piwa, wina, czegokolwiek.
Attention
Dobra, nie. Kończę ten wywód, bo jeszcze się normalnie tu rozpłaczę normalnie. Bierzmy się za próbę prędkości. Nie no, ale z drugiej strony coś mi mówi, że ten materiał pojawi się akurat dzień po. Zatem sorry od razu.
Nie no, bo wiecie, dzielę materiały na części i tam potem po kolei ja wrzucam. No i to jest zazwyczaj... Ostatnio było tak, że... <laughs> Nie, z reguły tak jest jeden materiał dziennie. Jak tylko mam wolny czas, to nagrywam. Wiecie, szkoła i te sprawy. I w ogóle zapomniałem, że to jest próba prędkości, więc niestety wywaliłem całą butlę nitro. Już dość <laughs> konkretną ilość i... Kurde, nie wiem, jak to nazwać. Dość dużą prędkość straciłem. Tracę obecnie. I 260! Wow. Kurde, nie za bardzo przepadam za tamtą miejscówką. Dobra, przewaga trochę zmalała. Ale wciąż mi nie daje gwarancji zwycięstwa. 237, pięknie. Oczywiście wracając do tego, co wam chciałem powiedzieć, że tak, wiecie, że wrzucam tam normalnie jeden dzień materiał. Że prawie codziennie się coś trafia. Cóż, a teraz jak mam ferie, no jeszcze tak... Mam jeszcze tydzień z tego... Tak, mam tydzień zdecydowanie i... Wow, to mnie nie uchroni przed dość mocarnym upadkiem i... Oj, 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 oj. Żeby mnie tylko nie wyprzedził. Dobra, chyba mnie nie wyprzedzi, albo może... I. Jest! Udało się! I równy tysiak. Rocz. Co mi tym razem powiesz?
Hey, I just got word that Razor's paying guys off to take you out. I don't know how deep it goes, so watch yourself. Don't trust anyone till this blows over. I'll catch up with you later.
Czyżbyś już skończył z doradzaniem, Rocz? Informował mnie o sytuacji?
Attention Channel 2, we have multiple 911 reports of speeding vehicle.
Dobra, zajmijmy się już ostatnim wyścigiem dzisiaj. Nie no, nie ostatnim. <laughs> Chociaż nie, ostatnim przed Jules. Przed naszą rywalką numer 8. W sumie zajdzie nawet szybko, powiem. Przecież nie, pewnie znowu wyjdzie godzina, jak zawsze. Kolejna czasówka, którą bym przejechał z palcem wiecie gdzie?